Ostatnio po nagraniu filmiku o kartach przypomniało mi się coś, o czym też mógłbym porozmawiać. Więc podbiegłem do szafki i wyciągnąłem magazyny. Dużo magazynów. Dobra, wcale ich nie wyciągnąłem, wyrzuciłem je jakiś czas temu. Magazyny, powszechnie znane również jako gazetki, są super i chyba każdy chociaż raz w życiu jakąś kupił. Mogą one być o zwierzętach, samochodach czy komputerach. Natomiast ja zbierałem inne gazetki i dzisiaj chciałbym wam o nich opowiedzieć. Pierwsze magazyny, których w sumie zbierałem najwięcej, to gazetki Lego. I nikt, dosłownie nikt nie kupował ich, by przeczytać jakiś komiks. Wszystkich obchodził ten kilkuklockowy dodatek. Czasami to była jakaś budowla, ale najczęściej to był jakiś ludzik Lego, który był już w większości zestawów. Było całkiem dużo rodzajów magazynów Lego i u mnie wyglądało to tak, że umówiłem się z moim młodszym bratem, że on będzie zbierał gazetki Lego Nexo Knights, bo oczywiście to była ta gorsza seria, a ja zbierałem Lego Ninjago. Więc ja zbierałem jakichś ludzików ninja, a on zbierał cyberrycerzy. Oprócz tych dodatków, tak jak mówiłem, nie było w tych gazetkach nic interesującego. W sensie możesz czytać komiksy, ale bardzo szybko się nudziły. Na końcu magazynu były też pokazane prace konkursowe i często sobie myślałem: hej, chciałbym też wziąć udział w jakimś konkursie, by pokazali moją pracę. Ale nigdy nie wziąłem udziału, bo i tak w głębi duszy wiedziałem, że to niemożliwe. Gdy prosiłem rodziców, by mi kupili jakąś gazetkę Lego, to zawsze wyglądało to mniej więcej tak. Mogę gazetkę? Nie, to marnowanie pieniędzy. No proszę. Nie. I z tą sytuacją nie pomagała też jedna rzecz. Zauważyłem, że co roku te gazetki drożały o złotówkę, więc co roku było ciężej i ciężej namawiać rodziców. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się działo. Dawno ich nie zbierałem, więc nie wiem, czy tak dalej jest. Więc no, spoko są te Lego gazetki. 10 na 10. Magazyny, które też kupowałem, to były te piłkarskie, podczas mojej piłkarskiej fazy i tylko dlatego, bo były w nich jakieś specjalne karty. Trochę je też czytałem, ale głównie z myślą, że wow, będę mógł teraz z kolegami o piłce nożnej gadać, jej! Miałem chyba z dwa takie magazyny, więc za dużo o nich nie powiem. 5 na 10. Były jeszcze gazetki Kaczora Donalda i w porównaniu do innych te warto było kupować dla treści. Komiksy były tam rzeczywiście bardzo dobre. Natomiast jeżeli chciałeś kupić je dla dodatku, to chyba źle trafiłeś. Do tych gazetek dodawali takie totalnie randomowe rzeczy, jak jakaś gumowa łapka, poduszka pierdziuszka, czy jakaś plastikowa latarka. No, ale lepsze coś niż nic. No, to chyba wszystkie magazyny, które zbierałem. A jakie wy kolekcjonowaliście?